Cześć, z tej strony Martyna Kroczka i witam w kolejnym odcinku Małymi Kroczkami. No, trochę czasu mnie tu nie było i w sumie nie ma się co dziwić, bo miałam w swoim życiu taki trochę gorący okres, bardzo dużo się działo, zmian, stresu i trochę mnie to też przytłoczyło. Nie dziwne więc, że w sumie podcast poszedł trochę w odstawkę. Mam zamiar jednak do tego wrócić, więc nie martwcie się. No i właśnie, a propos zmian, to jest dzisiejszy temat, który chciałabym poruszyć. I tutaj zarówno w kwestii podcastu, jak i takich zmian, których możemy spotkać na co dzień. Chciałabym też tutaj wspomnieć o tym, jak dawać sobie radę ze strachem związanym ze zmianą, a także chciałabym tutaj jeszcze wspomnieć o zmianie poglądów i że nie warto zawsze się ich wypierać. Tak więc zapraszam. Przez pewien czas miałam problem z wymyśleniem nowych tematów i no, może to być związane z tym, że nie jestem ani żadną specjalistką w żadnej dziedzinie. Dopiero zbieram swoje doświadczenie. Umawianie się na wywiady, no niestety czasami bywa trudne. Nie wszyscy chcą się zgodzić albo nie mają czasu, czy po prostu czasami też trudno wymyślić osobę, która by mogła być kolejnym gościem. Jednakże nadal chcę kontynuować nagrywanie podcastów i mimo, że często nie mam na to czasu, stąd ta regularność, nieregularność w sumie, za którą bardzo przepraszam, to postaram się poprawić. Ale nie chcę nic obiecywać, ponieważ mam jeszcze inne zobowiązania. Podcast jest moim hobby i chciałabym <laughs> może w jakiejś przyszłości, żeby zmieniło się to na jakąś pełnowymiarową pracę. Niestety na tę chwilę jest to, tak jak mówię, coś dodatkowego, co po prostu mi sprawia przyjemność. Dlatego też jest, że tak powiem, w hierarchii rzeczy do zrobienia no troszeczkę niżej. I chciałabym, żeby on się pojawił regularnie. Chciałabym, żeby było co tydzień, ale nie jestem w stanie tego obiecać. Postaram się, zrobię wszystko, co w mojej mocy, stąd też proszę o wyrozumiałość, jeżeli się akurat nie ukaże danego tygodnia odcinek. Dobra, wracając jednak do tematów, to kiedy przygotowuję tekst, no to w sumie tekst tego podcastu, tak? Bo zazwyczaj to sobie go przygotowuję wcześniej przed nagraniem i potem na podstawie tego dopiero nagrywam. Miałam takie trochę olśnienie, że w sumie może zamiast tak zmienić troszeczkę podejście moje do tych tematów, że też mogłabym stworzyć ten podcast nie tylko po to, żeby ogółem zmieniać, że tak powiem, ludzi, ale też jako, żeby to stanowiło taką poniekąd pamiątkę, czy takie moje słowa, nazwijmy to trochę dla potomnych. Mam tu na przykład na myśli to, że jeżeli moje dzieci w przyszłości by miały jakiś problem, a może niekoniecznie miałyby szansę porozmawiać ze mną, to że mogłyby odsłuchać taki podcast i też się z niego coś dowiedzieć, posłuchać, co miałabym do przekazania im. Tak więc to byłaby taka <laughs> zmiana. W sumie ona nie dotyczy żadnej formy, bo forma, chciałabym zostawić ją taką samą, czyli właśnie odcinki solowe, czy też wywiady. No, tu bardziej się zmienia ta kwestia taka mojego nastawienia samego, więc tak się dzielę z wami informacyjnie, chociaż w sumie bez tej informacji też dalibyście <laughs> sobie radę. No. Tak więc wróćmy jednak do tematu zmian. Zmian zazwyczaj się boimy, bo są czymś nieznanym i to jest całkowicie normalnie, że czujemy właśnie strach czy stres. Warto jednak przeanalizować go i nie dać się mu sparaliżować. Znajdźmy chwilę, gdy będziemy tylko dla siebie, zaprośmy nasz strach, posadźmy go na kanapie obok, zapaszmy dobrą herbatkę albo przynieśmy wino, co tam kto woli i porozmawiajmy. Na spokojnie, jak ze znajomym. Zapoznajmy się z tym strachem, zobaczmy skąd pochodzi, czego od nas chce, zastanówmy się, jak możemy go obejść, pozbyć się, albo sprawić, by po prostu nas nie blokował. Możemy to zrobić w myślach, mówiąc na głos, rozpisując sobie to wszystko, albo w sumie rozmawiając z kimś bliskim czy terapeutą. I tutaj chciałabym zaznaczyć na początku, że warto przy takiej rozmowie na przykład z bliską osobą, tak? Bo o ile terapeuta czy tam inny specjalista mógłby nas w jakiś sposób nakierować, tak, no jednak nasi bliscy, znajomi czy przyjaciele już niekoniecznie mogą mieć taką umiejętność, więc może warto byłoby na początku zaznaczyć właśnie, że póki co chcemy poznać nasz strach, nasze myśli i uczucia i na razie nie potrzebujemy żadnych rad, bo po to będziemy przychodzić później ewentualnie, tylko właśnie chcielibyśmy na razie to tak jakby sobie wszystko poukładać, znaleźć jakieś wyjście z sytuacji i tutaj bardziej to rola tych naszych przyjaciół, do których byśmy się zwrócili, byłaby przede wszystkim to, żeby wysłuchać, ewentualnie zadawać pytania, żebyśmy my też mogli sobie na nie sami odpowiedzieć. A porady po prostu przyjdziemy, kiedy będziemy gotowi. Sądzę, że jeżeli ktoś jest nam bliski na tyle, że mu się zwierzamy, to też zrozumie to i nie powinien mieć z tym problemu. W moim życiu miałam wiele sytuacji stresujących dotyczących zmian. Począwszy od wyboru szkoły, studiów, po wybór, czy chcę się przeprowadzić na drugi koniec Polski i wiele innych. Sama też do niedawna zmagałam się z taką właśnie sytuacją dotyczącą zmian. Było to dla mnie ogromnie stresujące. Co więcej, mimo że w sumie decyzję mam już podjętą, to nadal czasami czuję właśnie strach i stres, czy będzie wszystko dobrze.
Staram się jednak to rozbierać na czynniki pierwsze, przegadać wiele różnych kwestii właśnie z bliskimi i cieszę się, że właśnie też umiem sobie to tak trochę racjonalizować i że mam ogromne wsparcie od osób, które właśnie z którymi się dzielę tymi moimi przemyśleniami i problemami. Czasami warto zapytać się także większej ilości osób niż tylko jednej czy dwóch, bo to zawsze więcej punktów widzenia, pomysłów, a także może nam to pokazać jakiś taki typ odpowiedzi, których jest najwięcej. Tutaj warto jednak pamiętać, żeby to nie było tak, że jak najwięcej jest odpowiedzi A, no to musimy koniecznie iść w tą odpowiedź A, ponieważ to koniec końców jest nasza decyzja i to my najlepiej wiemy, co będzie dla nas najlepsze. Więc mając na przykład jakiś ogląd, że najwięcej jest odpowiedzi A, możemy bardziej się na niej skupić i bardziej ją przeanalizować, czy faktycznie jest dla nas dobra. Tak więc, tak jak powiedziałam, dlatego warto zachować tą rozmowę z innymi na potem, gdy już trochę też sami będziemy wiedzieć, co nam w duszy gra. Zmiany dotyczą także poglądów. Ludzie się zmieniają, bo zdobywają nowe doświadczenie i wiedzę, więc teoretycznie rzecz ujmując, osoba X teraz i sprzed 10 lat mogą być to zupełnie dwie inne osoby. Czasami są to zmiany niewielkie, a czasami są to zmiany ogromne. Moim zdaniem największą zmianę widać między dzieckiem a młodym dorosłym i nie powinno być w sumie tym nic dziwnego, ponieważ jako dziecko mało wiemy, mało interesujemy się światem, nasze poglądy i pewne aspekty z tego wynikają z wychowania i kultury, w jakiej się obracamy. Wraz z tym, jak dorastamy, czytamy więcej, więcej oglądamy, doświadczamy, nasze zainteresowania się zmieniają, a my tym sami. A raczej mało które dziecko zna się na polityce i może z pełnym przekonaniem i świadomością powiedzieć, że odpowiada się po czyjejś ze stron, po czyjejś z partii, bo coś tam. Mamy też zupełnie inne doświadczenia niż nasi rodzice czy dziadkowie, co chyba też nie powinno nikogo dziwić, bo świat idzie do przodu. Rozwija się nauka, technologia, zaczynamy wykraczać poza te utarte schematy, które są narzucane przez społeczeństwo i szukamy własnego szczęścia. Jeśli mamy osobę, która wychowywała się w ultrakonserwatywnym środowisku, wszystko co inne od tradycji może ją przerażać, być niezrozumiałe. W związku z tym może też tak uruchomić się taki pradawny schemat w mózgu, który mamy od tysięcy, może nawet <laughs> milionów lat, w sumie tak jak większość stworzeni, czyli to jest schemat albo uciekaj, albo walcz. I tu właśnie mamy podobną sytuację, kiedy nas coś przeraża, nawet jeżeli to są tylko jakieś poglądy, tak?
Albo możemy uciec od tego i w ogóle nawet się tym nie interesować, omijać te tematy, poniekąd tworzyć trochę takie tabu, albo też czasami niektórzy z tym walczą. Stąd też na przykład agresja wśród tak wielu osób, które żyją w konserwatywnych środowiskach, czy ogółem w jakiejś takiej społeczności, która jest bardzo zamknięta, tak? Boją się, że to zburzy ich porządek świata, że w jakiś sposób skrzywdzi ich albo ich bliskich. Cóż, w większości ten strach jest bezpodstawny, nie mówiąc już w ogóle o agresji, ale ogółem strach przed nieznanym niestety jest też wielokrotnie podsycany, czy to przez media, czy w sumie ludzi wokół nas, którzy chcą na tym coś zyskać. Jedyne, co możemy zrobić w takiej sytuacji, to edukować. Pokazać, że nieznane wcale nie musi być niebezpieczne, że ludzie, którzy różnią się od nas, to też ludzie i mają takie same potrzeby jak my, czyli głód, pragnienie, bezpieczeństwo, miłość i tego typu rzeczy. Oczywiście, znajdą się zawsze wśród tych ludzi jakaś grupa złych, którzy będą właśnie takim ucieleśnieniem tego strachu wywoływanego przez te swoje środowiska, tak? Ale nie powinniśmy od razu przekreślać całej grupy z tego powodu. Wszak i w naszych grupach i społecznościach, w których się obracamy, tak? Nie mówię tutaj o takiej na przykład najbliższej, ale no jakiejś tam szerszej, tak? Do której należymy, możemy znaleźć złych ludzi. Tak więc uczmy, edukujmy, ale też bądźmy otwarci na zmiany. Jakby ludzkość ciągle opierała się tym zmianom, to niczego byśmy nie osiągnęli. Trudno powiedzieć, czy nawet siedzielibyśmy nadal w jaskiniach, bo to pewnie też była jakaś zmiana, że ktoś w końcu stwierdził, że jednak zamieszka w tej jaskini, tak? A wcześniej na przykład, nie wiem, na drzewie mieszkał. Tak więc chciałabym zaznaczyć, że tak w sumie nie powinniśmy się bać tego, tak? Bądźmy, tak jak powiedziałam, otwarci i możemy przełamywać się małymi kroczkami właśnie. Możemy podchodzić do tego wszystkiego z rezerwą, ale też nie miejmy takich klapek na oczy, że tylko moja prawda jest najbardziej <laughs> prawdziwa, tak? Chciałabym też jeszcze zaznaczyć, że nie powinno się wypierać tego, kim się było, ani kim się jest teraz. Ani też właśnie naszych poglądów. Nikt nie rodzi się idealny i <laughs> tak jak mówię, przez pierwsze kilkanaście lat nasze poglądy nie są stricte naszymi, ponieważ one wynikają z wychowania i środowiska, w którym się obracamy. Oczywiście, jeśli ktoś kiedyś był okropną osobą, która szerzy nienawiść, nie powinna być z siebie dumna. No i może właśnie czuć na myśl o tamtym sobie złość, obrzydzenie czy cokolwiek w ten deseń. Nie powinniśmy jednak wyrzucać z pamięci tego, bo to świadectwo dla nas samych, że ludzie się zmieniają i nie można nad każdym od razu stawiać kreski.
Możemy za to czuć się na przykład dumni z tego, kim staliśmy się obecnie, jaką drogę przeszliśmy, jak pokonaliśmy nasze słabości, lęki, uprzedzenia, jak zmieniły się nasze poglądy. I na podstawie naszej historii możemy edukować dalej podobnych do dawnych nas ludzi. Gdzieś kiedyś słyszałam, że ktoś został zwolniony ze względu na to, że znaleziono jakieś wpisy sprzed kilku czy tam nawet kilkunastu lat, które były w jakiś sposób krzywdzące wobec innych. I moim osobiście zdaniem to jest trochę nie fair, ponieważ nie powinno się karać za same w sobie poglądy, które były kiedyś, zwłaszcza jeżeli dana osoba przez ten czas się zmieniła. Wyciąganie konsekwencji według mnie właśnie na podstawie samych poglądów no jest o tyle złe, że pogląd, a czynienie tego, co się na przykład uważa, no to są według mnie dwie różne rzeczy. Jak się coś złego zrobiło, trzeba ponieść konsekwencje. Natomiast za samo myślenie, no to już nie. Ja sama bardzo się zmieniłam przez te 20 kilka lat mojego życia. Zmieniły się moje poglądy na kwestie religii, aborcji, osób LGBT+ i wiele innych. Wraz z wiedzą i doświadczeniem, jakim zdobyłam, one po prostu ewoluowały. Czy uważam, że wtedy się myliłam? Tak. Czy gdybym spotkała dawną siebie, czy kłóciłabym się z nią na te wszystkie tematy? Tak. Czy jestem dumna z siebie, jakie zmiany we mnie zaszły? Jak najbardziej. Czy wyparłabym siebie ze względu na tamte poglądy? Nie. Codziennie uczę się czegoś nowego, staram się nadążyć za światem. W związku z tym zmieniam się ja i moje poglądy. Chociaż w sumie nie powinnam nazwać tego zmianami, lecz właśnie ewolucjami, które miały małymi kroczkami sprawiło, że jestem tym, kim jestem obecnie. Wierzę, że każdy może zmienić swoje poglądy, a także przy tym wszystkim zmienić samego siebie. Dlatego też właśnie nagrywam ten podcast i wdaję się w dyskusję z osobami, które są, że tak powiem, odmiennego zdania od mojego. Czasami to kompletnie nic nie daje, czasami daje to tylko i wyłącznie negatywne emocje, ale czasami sprawia, że chociaż jedna, jedna, jedyna osoba z tych osób, które brały udział w dyskusji, weźmie sobie do serca to, co mówię i dzięki temu zmieni siebie na lepsze i dalej będzie szerzyć to wśród innych. To jest takie pokrzepiające i w sumie nadające sens wszystkiemu. Dobra, tak więc to by było na tyle. Dziękuję za wysłuchanie i mam nadzieję, że podobał Ci się odcinek. Jeśli tak, to daj mi proszę jakoś znać, czy to pisząc wiadomość na Instagramie, udostępniając mój podcast, czy subskrybując. Może to właśnie będzie ta mała zmiana w Twoim życiu, która odmieni je na lepsze. Nie dowiesz się, jeśli nie spróbujesz. Tak więc do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!